Witam was widzowie, z tej strony Polak.
Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Dzisiaj gramy w Five Nights at Freddy's. Kolejna noc w pracy. Ciekawe czy udana. Wyłączam tego menela, co mi gada w tle. To mnie trochę wkurza. Jest mały problem z tymi marionetkami. Bo się nie chcą nagry- nie chce marionetka się nagrywać. Bo ten przycisk jest trochę popsuty. To jest minus akurat. Po prostu podobno ktoś ma mnie tu zaatakować za niedługo. Więc zobaczymy. No, jeżeli ci się podobają moje filmy, zostaw suba. Jeżeli chcesz więcej, to zostaw suba i łapę. Wstęp robię krótki, bo nie mam czasu na wstęp. Szczerze. Znaczy nie no, mam czas, ale mi się nie chce, nie? O kurde, ale zawał. Siema. Ale fajnie, fajnie, fajnie to wygląda, fajnie. Podoba mi się to strasznie. Jeżeli nie chcecie, żebym inne tryby przeszedł, piszcie w komentarzu. O cholera. Co, już do Wenta wszedł? O kurde, już w Wencie kampi. Dobra, chwilę muszę przestać marion... marionetkę nagrywać. Muszę się skupić na tym Wencie. Bo tam jest pan, pan, pan zabawka. O cholera. Totalny zawał. To jest najgorsze, bo nigdy nie wiem, kiedy oni do mnie przyjdą. I to jest właśnie straszne. Oni dosłownie przychodzą znikąd. Więc w poprzednim filmie czterominutowym, jak widzieliście, to grubas, który mnie, do mnie przyszedł i mnie zeżarł, bo milisekundy za późno założyłem maskę, bo nie miałem jak tego zrobić. Więc smutne trochę. Tak, nikogo na razie w, w korytarzu nie ma. Znaczy no, póki, póki nie zobaczę tego boniacza, albo mm, Withered, o, widzicie, ten grubas mnie zabił, jak ktoś oglądał, to wie. Tego go nienawidzę. Ja teraz jestem pomiędzy jump, jumpscarem jednym a drugim. Kurde, dobra, teraz muszę się przed siebie patrzeć. Czy ten gość mi nie wchodzi do biura? Nie wszedł jeszcze. Tu nikt. Nie wchodź mi, błagam.
No nie, jeszcze tamten idzie. Mimo nie miał kiedy. No dobra, wchodź mi do biura, kiedy jestem gotowy. No dawaj, dawaj, frajerze. No dawaj, gruby, dawaj. No gruby, dawaj. No gruby, dawaj, bo mi zaraz balon boy przyjdzie narkotyki sprzedać. Dawaj, no. No dawaj, gruby. O kurde. Jakiś jumpscare? Nie. No idź, że stąd gruby. Albo wejdź mi do biura. A ja się będziesz ze mną bawił. Ja mar mar marionetkę muszę nakręcać. Nie mam jak. No i teraz gruba wszedł. Menel jeden. No i co? Kurde, się maskę trudno ściąga. Dobra, jest już git. Boniarz nas zaskoczy tylko. Tylko Boniarz musi nas zaskoczyć. On jest największym problemem w tym momencie, bo... Nie ma go? Nie, on dalej przy wencie jest. W korytarzu dalej nikogo nie ma. W wentach nie ma. On dopiero do wenta wchodzi, więc jestem na razie bezpieczny. No nie, no balon, bo do mnie idzie. Przynajmniej go się da ominąć, nie tak jak w oryginalnym FNAFie. Znaczy nie mówię, że to jakiś... O, wreszcie! Dobra, widzowie. Udało nam się to przejść. Teraz możemy przejść jakąś nockę we FNAFie trójce, bo tam już jest trochę łatwiej. O Jezu. Tu jest trochę trudno, powiem wam. Nie jest łatwo. Dobra, co dostaniemy? No ty. O ty, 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 ty. Idź stąd. Dobra. Teraz widzowie. Jakąś nockę we FNAFie trójce byśmy przeszli. O, siema. Ciekawe, czemu on tak do mnie macha. Co on ode mnie chce? No, dziwny jakiś. Noc trzecią, bo czwartej... Czwartą przejdę później, bo na razie nie, nie czuję się na siłach, nie? Muszę się tak rozgrzeć jeszcze. Bo ta nocka w FNAFie dwójce jest dosyć intensywna. Bo tam jest dziewięć animatroników, które mogą mnie zabić. I tu jest tylko jeden taki
Hello.
niebezpieczny.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
A się ruszę coś. Chodź do tej kamery, no chodź.
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Gdzie on uciekł? Do wenta wszedł. Nie.
It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
O, dobra, tu, tu został, dobra. No, halo?
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
No siema, mordo, co tam?
Do not touch the spring locks at any time.
O, jestem na mojej pierwszej zmianie w fryzjerii. No.
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
Tylko głupoty gadasz. O, Kurde, błąd dźwięku mam jeszcze.
In case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience.
No nie, error wideo. Proszę. Nie.
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
Proszę, żeby on nigdzie nie uciekł daleko. No.
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts, programs, animatronics, or security features.
Kolejny? No nie. Kurde. O!
This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always off camera.
Nic tam nie widziałem, nie widziałem tam nic. Tam nikogo nie ma. Jak go zobaczyłem.
As always, remember to smile.
Zobaczyłem go, to mu się nie patrzę.
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
O kurde, o kurde. O kurde, do wenta mi wlazł. Siluj. Szybciej! Szybciej! Dobra. Nie wejdzie mi już. Kurwa. Dobra, restartuj wszystko szybko. Nie tu, nie tu, nie tu, tu, tu. Gdzie on jest? Tu, dobra, tu. Chodź tu. Zresztą widziałem, jak tam Fredziak szedł. Nie wiem, czy on chce mnie zabić. Dobra, mogę na sto dwanaście zadzwonić? Halo? No tak, bo ja jestem w pizzerii, nie? No. Weźcie, wyślijcie mi jakiś SWAT czy coś, bo nie czuję się tu bezpiecznie. No dobra, dzięki. Dobra. Na razie stres jest mocny. Dobra, tam się nie mogę patrzeć, kiedy nie mam erroru, bo tam mi error może wyskoczyć dopiero. Gdzie do wenta? O kurde. Czy wentylacja? Nie, on mi wejdzie do biura przez wentylację wtedy. Kurde, te animatroniki na kamerach są najgorsze. Jakim cudem znowu? Dobra, szybko. Gdzie on jest? Gdzie on jest? W wencie jest. On już idzie do biura? Gdzie on jest? W tym wencie. Do kamery dziewięć idź. Jest, dobra. Idź tu. Zamykamy tego wenta. Chodź tu. Chodź, chodź tu, chodź tu. Tak, dobrze. Trzecia w nocy już jest. Blisko wygranej. Chodź tu. Jest, dobra. Jest tu. Na lewo się nie patrzymy, dopóki nie zobaczymy erroru. Jak się tam będziemy patrzeć, to dostaniemy ten error. To jest trochę głupie. Ale widzowie, to jest w ogóle mój pierwszy raz, kiedy gram we FNAFa, plus jeszcze na V R-ze, więc mam podwójnie trudniej.
Balloon Boy tam był na szczęście. Szybko, jak zobaczę Balloon Boya, to potrafię jeszcze to wyłączyć w przeciwieństwie do Mangle, którą jak już zobaczę, to już nie odgonię. Tak, dobra. Yy, dobra. Więc teraz... O kurde, o kurde, o kurde. Nie tu! O kurde, ale zrobiłem błąd. Ale zrobiłem błąd. Jaką zrobiłem głupotę, widzowie. Najgorszą rzecz, jaką mogłem zrobić w ogóle. Gdzie on jest? Kurde. Balloon Boy. Balony. No nie, jeszcze pod błąd dźwięku. Audio. O kurde, ale to creepy. Taki menel ci idzie. Gdzie on jest? Dobrze, dobrze, dobrze. Piąta rano, piąta rano już jest. Zaraz jest koniec mojej zmiany i będę mógł iść sobie do domu. Już? Znudziło ci się? Tak? No, dobry piesek.
Hello?
Mhm. O! To mo- o, dzięki Bogu. Zmiana się skończyła. O, już mogę iść spokojnie spać. No i co teraz? O, nagroda. Zobaczymy, czy dostajemy jumpscare'a, czy coś fajnego, co możemy sobie zjeść. O! Fredbear. Dobra, widzowie, się nie rozczytam, więc tak. Czyli. O. Widzu, to już było na tyle. Jeżeli chcesz dalej takie filmy, zostaw suba, zostaw łapę. No i co? No mam nadzieję, że ci podobają. Miłego dnia, widzu. Ja już nie mam nic do gadania, więc to było tak szczerze na tyle, więc miłego dnia.